Witam Was, moi drodzy parafianie. Dzisiaj odpierdolę Wam kazanie. Robert Święta, nie przeklinaj. Postaram się nie przeklinać. Co, moi drodzy, w tym filmiku? W tym filmiku zobaczycie troszkę o nowej hali będzie. Troszkę będzie szef kupił sztaplarkę nową, żeby Robuś miał czym jeździć. Opowiem Wam, co z moim prawo jazdy i rzecz najważniejsza, czyli obciążenia kierowcy. Zapraszam.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Siedzi malina. O, nogi do góry, koniec.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
A, kierowca tylko siedzi, nic nie robi.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Ja spocony.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Oby tylko tego wjazdu tutaj jeszcze przez 2-3 tygodnie nie zamknęli.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Będzie plac dla Mustanga.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
To była paleta, która jakby najbardziej mi martwiła, bo ona stoi, nie paleta, a część, którą trzeba przetransportować, bo ona stoi na dwóch paletach. I myślałem, że będzie problem z załadunkiem albo sztaplarką, żeby to wyciągnąć, albo emajzą, ale nie trzeba było mieć żadnych zmartwień, bo idzie bardzo ładnie. Stoi tylko. No nie wiem, tak to zostawiam. Prezes powiedział zrobić tak, żeby było dobrze. No to moim zdaniem tak jest dobrze i chcę to po prostu zrobić tak. To jest stary towar, którego nie będziemy bardzo długo na pewno używać. Nie wiem, rok czasu to nie będzie włożone. Przed to poukładam te palety, które mamy jeszcze u siebie. Od jutra zaczynamy zwożenie ponad 200 palet, gdzieś między 200 a 300 palet ma być Taki jest plan, żeby je jeszcze tam poukładać. Później zająć ten początek jeszcze tutaj, a od tej bramy środkowej, że jak mamy tego drugiego klienta, jakby on chciał swoje palety jakieś, te, które później tu przywieziemy, mam nadzieję, że tutaj wejdą dwa samochody i by wtedy ułożył z jednej strony tak, z drugiej tak i po otwarciu tej bramy byłby łatwy dostęp do tego, a jakby Plojge coś chciał, to wtedy tamtą bramę i tutaj ten środek zostawić, żeby Amazon wjechać i teoretycznie wszystko powinno się i wwieźć, i wywieźć i nie powinno być jakichś większych problemów. No nie wiem, ja to wyplanowałem tak, jak się prezesowi nie będzie podobać, to będzie się musiał to przestawiać i tyle. Myślę, że jest dobrze. I to było na tyle z dzisiejszej pracy, całe 2 godziny. Ale jutro zaczynamy przewozić tego klienta, więc już trochę będzie. Dwie tury co najmniej trzeba zrobić, więc nie wiem, tam po 32 palety będziemy ładować, czy po ile. Jest godzina 11:15. A ja już dżemkę sobie <laughs> robiłem dawno po pracy. Szef zadzwonił, że w końcu dowieźli tą sztaplarkę. Jedziemy na tą nową halę, co wam... Znaczy w sumie to przed chwilą żeście widzieli. Ono już tak naprawdę to było kilka tygodni temu, ale wiecie, jak ja filmy nagrywam. I pomarudziłem, pomarudziłem. Prezes kupił sztaplarkę i spedycja od 3 dni, 3 dni przywożą mi sztaplarkę i codziennie coś, codziennie coś i nie mogą dojechać, ale w końcu zadzwonili, że będą za 20 12 na miejscu, jest 15 po 11, także jeszcze chwilę przed nimi tam będziemy. Zobaczymy, co to za nową sztaplarkę. Mówię, jak nową sztaplarkę kupiliśmy? Mówię, to weźmy tą starą, wywieźmy tam, a tą nową tu. Nie, nie, używaną. Aha, ja to nową używaną. Także nową używaną, ale z tymi spedycjami to też o mnie 3 dni wieźli sztaplarkę i dzisiaj dopiero ją dowożą, ale powiem wam, tak samo było z moim Mustangiem. Oni po prostu, ja wiem, jak to już po prostu działa. Oni biorą Auftrag, żeby tylko zabrać coś do siebie, schować to na placu i kiedy się przywiezie, kiedy się przywiezie. U mnie wzięli Mustanga, jak mi wieźli i teraz, żebym was nie skłamał, we wtorek miał być na czwartek, co już było dla mnie dziwne. Mówię, jak z Krakowa, mówię, do Hamburga będzie go 2 dni wiózł, to którędy on jedzie. A przyjechali, wiecie kiedy? W sobotę o 7 rano. Taka to robota. Dobra, jedziemy, zobaczymy, co to za sztaplarka. Egal, wo! No i co, ładnie wygląda, nie? O, to ostatnio, proszę, prezes tutaj naukładał. Przyjdzie, będzie przestawiał sam. To się nazywa General Überhol, czyli to znaczy, że to jest sztapler używany, tylko że po prostu odnowiony jest, odmalowany. Widać już tutaj, że był pozaginany i... Ale nieważne. Z 2016 bodajże rok.
Proszę, jaki komputerek. Tak, ładny. Nie ma co narzekać. Nie wiem, ile takie cudo kosztuje, ale nie ma co tutaj narzekać. Nie? O, cicho, cicho, do głębszej oględziny. A co to tu jest? A co to tu? Jak to klientowi tak auto przywozić? To jest nowe auto w firmie. Jak to tak? Oni gdzieś tu już haratnęli tą stronę. Panie, auto jeszcze kilometra u nas nie zrobiło, a już porysowane. Panie, co to ma być? Co to ma być?
Za jego sterami zasiada ten oto jegomość, Kuba. Dla Kuby zasady ruchu drogowego znaczą mniej więcej tyle samo, co, nie wiem, nic.
Serdecznie pozdrawiam.
Kto śledzi Facebooka mojego, no to już widział, bo się na Facebooku pochwaliłem. 26 stycznia o 9 rano w Ratzeburgu mam sprawę dotyczącą tego wykroczenia mojego. Byłem u adwokata, adwokat będzie ze mną. Ogólnie linia obrony jest taka, że tachograf, czyli to urządzenie, które mamy tutaj i które też rejestruje naszą prędkość. Tu jest właśnie taki mały problem, bo Unia Europejska mówi, że tachograf służy do jakby liczenia naszego czasu pracy, pauzy, czy robicie tam odpowiednio i ogólnie wszystkiego, co jest związane z czasem w naszej pracy. Ale niemieckie prawo twierdzi, że tachograf też zapisuje prędkość. I skoro ono zapisuje prędkość, no to my z tego też będziemy korzystać. No i to tak, no nie do końca tak by jakby, nie do końca tak by jakby, nie do końca tak by jakby, nie do końca tak by jakby to jest. No i adwokat mówi, że tak no, Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście, jeżeli będzie negatywnie, w sensie takim, że uznają to nie, okej, oni szczytali tą prędkość, to jest prawnie tak, tak, tak. Od tego można się dalej odwołać, można to jeszcze powiedzmy tam o 2, o 3, o może 4 miesiące tam przeciągnąć, ale ogólnie na dzień dzisiejszy sprawa wygląda tak. Zobaczymy po prostu, co powiedzą 26 stycznia w Ratzeburgu, jak pojedziemy tam do sądu. Mówi, żeby mówił po prostu, że ja nic nie pamiętam, no, że być może trochę szybciej jechałem, ale ogólnie patrzyłem na drogę, a nie na to tacho z przodu tutaj. No i tyle. Co będzie, to będzie. Nie wiem. Zobaczymy.
Jak do tego doszło, nie wiesz.
Temat chyba, który najbardziej Was interesuje, w tytule, który żeście widzieli, to są obciążenia kierowców, bo takie ostatnio pytania gdzieś tam padały do mnie, trochę popisaliśmy sobie na privie. Słuchajcie, obciążenia kierowców tak jak najbardziej są, ale są to rzeczy takie, że ogólnie wam by trzeba było udowodnić, jeżeli wy coś w pracy, nie wiem, przewróci się wam paleta, zrobicie tak jak ja, oglądnijcie sobie kilka przebitek, jakby większość z tych na pewno będzie moje, ale też kilka jakichś będzie tam gdzieś, gdzie po prostu jakby albo u mnie w firmie siedziało, albo gdzieś, gdzie widziałem co u klienta i akurat tam robiliśmy zdjęcia, czy filmików to ja raczej nie mam. Oglądajcie te przebitki i zobaczcie.
Za każdym razem na tych przebitkach, widzicie, to są setki euro, które leżą. Auto, które leży tam, jakby to co, znaczy nie auto leży, tylko to wszystko, co wypadło z samochodu, to jest, kto mnie ogląda, to wie, że to jest mój numer, to ja zrobiłem, to jest wjazd 207 na A24 od fabryki, jak się jedzie, na zakręcie plandeka mi się otworzyła, po prostu zamek puścił. Najprawdopodobniej moja wina, nie będę tam opowiadał jakichś historyjek. Otworzyła się plandeka, wyleciało 27 palet i tyle, no i co zrobisz? No popłaczesz się, no co zrobisz? No poleciało. Inne rzeczy, no to są, nie tylko ja zgubiłem jakby cały towar i całą naczepę, bo no jak widzicie, tam też są inne. Są też przypadki pojedyncze, gdzie się palety przewracały. Są przypadki takie, że nie wiem, będziecie jechać autem i przecież wy możecie mieć wypadek. Nie możecie być obciążeni za nic, co robicie w pracy. Wasz pracodawca, i to jest obowiązkowe, on ma ubezpieczenie od tego. On ma od tego ubezpieczenie i za każdym razem on musi skorzystać z tego ubezpieczenia. To, że pracodawcy nie chcą, albo jak skorzystają, to próbują tymi na przykład zwyżkami jakimiś tam obciążyć kierowcę, to jest inna sprawa. Ale na pewno nie ma takiego prawa, żeby was obciążyli za jakiś tam, jeżeli wy wiadomo, że jeżeli wy zrobicie coś specjalnie w nerwach, czy coś tam i pójdziecie i rzucicie, nie wiem, że będziecie wózkiem jechać i się, miałem nie przeklinać, przepraszam. Mocno się zdenerwujecie na kierownika i pojedziecie na przykład Emajzą do przodu i ją staniecie tak, że ona się zatrzyma i ta paleta się przewróci, bo będziecie to ją wręcz na niego chcieli to przewrócić czy coś i oni wam to udowodnią, że jest to wasza wina, no to za to będziecie musieli zapłacić. Ale teraz, jeżeli nawet coś się stanie, nawet jeżeli coś w nerwach zrobicie, kto wam to teraz... To nie jest prosta sprawa taka, żeby iść przed sąd i komuś udowodnić, że on był w nerwach i on działał rozmyślnie i z premedytacją coś zrobił, czy coś tam przewrócił, zniszczył, czy coś tam. Ogólnie za obciążenia nie ma czegoś takiego. U mnie w umowie jest tylko napisane tak, w umowie o pracę, że jeżeli ja wyrządzę w firmie szkody na, teraz będę kłamał, albo było to 3,5 tysiąca euro, albo 2,5 tysiąca euro. Na szkodę powyżej tej kwoty, to szef jakby może mnie zwolnić dyscyplinarnie. Wiecie, ile ja takich szkód zrobiłem? <laughs> Ja już bym 75 razy był na bezrobociu. Ja wam powiem tak, kiedyś, jak zobaczycie sobie nawet, nie wiem, czy tam wstawiałem na przebitkach, jak nie, jak poszukam, to mam, to zobaczycie teraz, jak nie, to nie zobaczycie, musicie wierzyć mi na słowo. Toyota Aygo to było, cofałem pod rampę, a oni się tak poustawiali samochodem, że tu po prostu stała ciężarówka, oni mieli te osobówki z firmy tak poustawiane. Ja ją po prostu dotknąłem, ja ją dotknąłem przednim zderzakiem i na jej zderzaku i na błotniku była dosłownie taka ryska. Dosłownie 2-centymetrowa ryska i to ja to chciałem po prostu zedrzeć, ale ten facet to zobaczył i on wybiegł i nie, nie, zostawić, zostawić to ubezpieczenie, czy na policję mam dzwonić, nie? Ja mówię, nie, no, że policji nie potrzeba, że zadzwonimy do szefa i zaraz wyjaśnimy. No i dałem im numer, zadzwonili po prostu do szefa Dali oczywiście ubezpieczenie, wszystko i ja to opowiadałem już wtedy nawet na tym filmie, że ja chłopu zasponsorowałem wycieczkę do Dubaju, bo on wtedy za ten zderzak i za ten błotnik, za taką ryskę, trzeba by się było cofnąć do tamtego filmu, bo też już nie pamiętam, ale to były kwoty rzędu 3000 euro. A mówię wam, że jakbym wziął tą Magic szwam tą białą, to po prostu wszystko by zeszło i śladu by nie było. To jest jedna sprawa, a druga sprawa to ja nie wiem, czy ta Toyota Aygo, no dobra, 3000 to ona może, nie wiem, wtedy 5000 była warta, czy ileś. W Niemczech też jest tak, że jeżeli zniszczycie, jeżeli zarysujecie komuś zderzak, czy nie wiem, czy coś, cokolwiek zrobicie ze zderzakiem, zderzak to jest rzecz, to jest część nienaprawialna i ją się wymienia, więc zderzak cały, plus lakierowanie, plus oczywiście roboczo godziny, no i stąd się nazbierało tyle, plus ten błotnik, no i tam wyszło coś, z tego co pamiętam, około 3000 euro. Ja numerów takich kilka, jak widzieliście na zdjęciach zrobiłem, nigdy za nic jakby nie byłem obciążony. Kiedyś było tak, że przyjechałem po urlopie, nie pamiętam jaki to urlop, gdzie ja tam po prostu byłem i w poniedziałek praca poszła normalnie, we wtorek uszkodziłem skrzynię, a w środę zgubiłem ten, no teraz mamy iPhony, ale kiedyś to były takie grube, takie po prostu telefonu, drukarko, coś tam, nie, takie grube. To ja to położyłem po prostu na tłumik w ciężarówce, no i wiecie, zamykałem plandekę, wszystko, później szybko, szybko wsiadłem do auta i pojechałem, no i dojechałem już <laughs> jakby do siebie na plac bez tego, no i zdarza się, takie rzeczy się zdarzają, to się zdarza, to jest jakby normalną rzeczą, to jest tak samo jak wózkowy jedzie na Coca-Coli, u nas ładują taką sztaplarką, w której mają 3 palety i nieraz się widywało, jak on jedzie, ktoś mu wyjedzie, czy on się czegoś wystraszy, czy źle coś zrobi, za bardzo pochylony miał ten gawel, za bardzo nacisnął na hamulec, wysypie się to wszystko do jakby na ziemię, no co się robi? No podjeżdża się ze śmietnikiem, ładuje się do śmietnika, bierze się nowe 3 palety i ładuje się dalej i tyle. No po prostu stało się, robi się tam jakieś odliczenie, później idzie część, nie wiem, tam na ubezpieczenie, nie mam pojęcia jak to działa w fabryce, ale u nas idzie to wszystko po prostu przez ubezpieczenie, albo rzeczy takie jak te drobne wtedy, znaczy drobne, ten hentel obciążyła nas Coca-Cola coś koło 700 albo 800 euro, za tą skrzynię wtedy też rachunek był coś koło 8 czy 9 stówek do zapłacenia, także szef nie chciał jakby korzystać z ubezpieczenia, no i pokrywał to ze swoich pieniędzy, nie? No i tyle. Ogólnie jest tak, że jakby jeżeli wam winy nie udowodnią i wy nie zrobiliście niczego specjalnie, to no nie mogą was obciążyć kosztami za jakieś rzeczy, za uszkodzenia, które po prostu wynikły tam w czasie waszej tam jakiejś pracy, to co wy żeście po prostu popełniliście jakiś tam błąd i tyle. Od tego szef jest ubezpieczony i od tego powinien sobie z tego ubezpieczenia korzystać, a nie obciążać pracownika swojego. Oczywiście jak robicie w mniejszych firmach, a już bardzo często się to słyszy gdzieś tam w polskich firmach u jakiegoś dziadtransa, no to jakby obciążanie kierowcy to są rzeczy jakieś tam nagminne, ale uwierzcie mi, że jeżeli pójdziecie z tym do sądu i macie wszystko na kwicie, ja wiem jak wygląda w Polsce i jakie kwity, jakie co, jak się zarabia i To jest jakby tam się trzeba z tym pogodzić po prostu. Ale tutaj jak macie umowę normalną, to nie ma szans, żeby wam coś po prostu z wypłaty zabrali, jeżeli mówię, jeżeli nie zrobiliście tego celowo. Myślę, moi drodzy, że to by było na tyle. Piątek, piąteczek, piątunio, 23 grudzień, a więc jutro Wigilia, święta. Życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych. Na Sylwestra pewnie się do Sylwestra nie zobaczymy, bo to zostanie tylko tydzień czasu. Moja żona się połamała, znaczy złamała sobie nogę. Byliśmy na basenie identycznie jak ja, także najprawdopodobniej zostaniemy w domu. Ja mam naprawdę teraz co robić, bo nie dość, że i w pracy mamy sezon, to jeszcze w domu jakby pracować muszę za dwóch. Także raczej nic nowego nie ogarnę wam do Sylwestra, także również szczęśliwego nowego i do zobaczenia. Strzała, cześć.